Nie ma. Najlepszy przyprawy do zupki?
Nie. Coś przyprawę tutaj mam.
Dawaj, jak spierdala zupkę chińską bez jedzenia.
A jak masz przyprawę, to lepsze są.
Zupkę chińską bez jedzenia wpierdala.
Pan przyprawy ma.
Czemu tak?
Gdzie na ziemię, kurwa?
Do śmietnika, sorry.
Przynajmniej Szymuś mogę się gdzie indziej, a nie tutaj. Nie tutaj, stary, my tu żyjemy.
Simon, żyjesz? Gościu od 6 rano żyje.
Znowu?
Jesteś cyganem?
Jestem.
A mogę je zabrać?
Jasne.
A za ile?
Za nic. Za uśmiech.
No nie. Nie, nie.
Jak chce, to pan to bierze, to bynajmniej nie będzie musieli sprzedać.
No. Niech pan bierze spokojnie.
Ale on powiedział, że
To są były woreczki, dobra.
Jesteśmy za głośno i mamy o 9
To ja byłem za głośno, bo na gitarze grałem.
To my byliśmy najebani.
A wy spaliście, byliście tu.
No tu.
No,
I tu muzyka grała.
Tu.
Nie wiem.
To muzyki
Tam muzyka.
Tam grała.
A wy tu.
Tak.
My muzyki nie puszczaliśmy w ogóle.
Dzisiaj w nocy.
Tak.
To przecież tu nie było nic słychać.
No a
No ale ktoś jednak coś słyszał, no.
To ja napierdalałem.
Przyszedł z lasu gościu.
Na gitarze, no. To był mój problem. I mówię mu, nie?
A pan skąd jest?
Nie przejmujcie się.
My się nie przejmujemy, tam w dupie mamy, ty.
I co on powiedział?
No wyjebane, panie, kurwa.
Co? Że co?
Nie pierwszy taki kurwa próbuje nas pogonić.
Nie, słuchajcie.
No co, bierze pan te puszki czy nie? Bo nie wiemy, czy sprzątać.
Czy sprzedać?
Bierze
Za ile? Nie, ja to muszę kupić, bo nie ma za darmo.
20 groszy i pan bierze.
Tak?
Tak.
Dobra, dzięki. Zostawcie tak jak leżą.
Okej.
Nie, tam.
Nie ruszymy tego.
Tylko nie smuć się człowieku.
Nagrywam to. Ogarniasz?
Potem idzie na komunię prezentu, kurwa.
Szacunek, szacun ode mnie dla wszystkich
No luz, luz. Nie jedz tej zupki chińskiej.
Nie wiem, stary, co to jest, stary, może weźmiesz.
Nie ma prawa krzywdy zrobić.
Pięć do obrony.
A to co w nocy było, to ja powiedziałem, Maćkowi, że to ja szalałem.
Jestem ujebany, kurwa, Messerschmitt, stary. Czekaj,
Bo tak było. I on się pomylił. I cała historia. I co on powiedział? Jak to był?
Nic, tam coś
Ale jeszcze macie coś?
O 9:00.
Wyjechać to?
Ja, o 9:00 wyjechać.
Ale on do tego nie ma nic. Bo z tego jest mój szef. A mój szef A to on się wyśpi, to...
Przyjdzie.
Jest tam Johny.
Ja jestem kekol.
Kekol?
Tak.
Kekol?
Tak, dobrze.
Co to znaczy?
Nie wiem, ale tak mam naprawdę.
Bo Johny, no to Jan, Johny, po angielsku, nie?
No ja nie wiem, skąd to mam.
Dobra, stanę z kolanka, nie? Uwaga, podnoszę się. Nie rób mi zdjęcia, dobra?
Stary, będzie pamiątka.
Dlaczego?